Jestem ja, Franklin Crispy.
Siema, długo mnie na kanale nie było, tak jak Franklina.
Siema.
I dzisiaj odcinek w poszukiwaniu Ramzesa. Wczoraj poszedł na grzyby i do tej pory nie wrócił. A musimy wcześniej go znaleźć, bo nadchodzi cyklon.
Więc tutaj będzie trzeba się szybko pośpieszyć, trzeba szybko z tym materiałem zdążyć, bo jak ta wichura już będzie szybciej, niż myślimy, to przegramy. Więc zapraszamy. Ej, Kasper, a jak myślisz, gdzie może być Ramzes? Bo prosto to jest ciemność, to raczej nie będziemy chyba iść. Czy idziemy?
Idziemy, idziemy.
No
Trzeba poszukać Ramzesa, tak? Zgubił się. Od wczoraj nie wraca.
Czekajcie, to zaraz idziemy.
Kolejne auto. Dobra.
Widzowie, jest okropna pogoda, więc będzie średnio trudno znaleźć tego Ramzesa. Nie wiem, jak my to zrobimy, ale myślę, że się uda. Bądźmy dobrej myśli.
Franklin, w którą stronę idziemy? W prawą? Czy w lewą? Albo prosto?
Stary, nie wiem. Trochę prosto.
Może prosto. Nadal.
Słuchaj, w lewo jest jakiś las, a Rez Czy poczekaj.
No to w lewo chodźmy.
Rez mówi, że idzie na grzyby. Prosto nie wiemy, co jest, a w lewo też nie wiemy, co jest. Więc można iść.
W lewo.
Kurczę.
Dobra, chodźmy w lewo.
W sumie możemy zaryzykować to w lewo, a najwyżej się po prostu wrócimy, wiesz?
No.
Dobra.
To idziemy w lewo.
<laughs> Dobra, czekaj, nic nie powiedzieć.
A, tak, na prawo jest rzeczka taka, mini rzeczka, tam jak widzicie, nie wiem, czy widzicie. Dobra, mniejsza większość. Tak, idziemy prosto i na lewo jest taka większa rzeczka, Jezioro, to może pójdziemy je zobaczyć.
Jezioro. Można i z tej strony coś jest. Albo żeby w ogóle tak było. Teraz chodzimy tak w kółko, można powiedzieć, i na razie nic nie widzimy, ani śladu po Ramzesie, ani w ogóle.
Dobra. To idziemy.
Dobra, widzowie, jesteśmy już, jak powiedzieć, w tym jeziorze. Teraz będziemy szukać śladów po Ramzesie. Ciekawe, czy coś znajdziemy, czy nie. Więc zaraz się o tym przekonamy. Tutaj mam latarkę, żeby właśnie szukać, czy coś na ziemi lub na drzewach. Więc idziemy, idziemy. Kapi, kur... Tato. Tu jest odcisk buta normalnie. Tu też.
Bez kitu.
Czyli... A to jest nawet chyba odcisk buta Ramzesa.
No to Jak widzicie, tam jest jezioro tutaj. Ramzesa nie ma, więc może zawrócimy i pójdziemy w prawą stronę tym razem.
To jest dobra opcja, stary. Bo tu nic nie ma, serio.
Zawracamy.
Dobra, widzowie, zawracamy się.
Dobra, wróciliśmy na skrzyżowanie, więc teraz idziemy prosto jednak, bo w prawo była furtka zamknięta, a tam ochrona jest, żeby nie złapali nas. To idziemy prosto. Ciekawe, gdzie on może być.
Nie wiem.
Najgorzej, że telefon nam padł i że do Ramzesa nie ma jak zadzwonić.
No, ale w ogóle Ramzes wyszedł wczoraj, a dzisiaj były jego ślady.
No.
Czyli jeszcze się to może być w pobliżu, więc nie traćmy nadziei, że go nie ma. Bo to naprawdę może się tak. Dobra. Widzowie, już tam nie było, więc jesteśmy trochę zdziwieni czemu.
Ty, mam pomysł, może krzykniemy.
Ramzes?
No.
Dobra. Ramzes!
Ramzes!
Ramzes! Nie wiem, serio, Ramzes w ogóle.
Nie wiem, że on w ogóle wyszedł wczoraj i nie wrócił nadal.
Ale wiecie, co jest lepsze, że chociaż wiemy, że żyje. Bo było widać jego buta i w ogóle, wiecie? Więc mamy pierwszy trop, ale nic tam nie znaleźliśmy. Czyli Ramzes musiał gdzieś przejść. Ale gdzie? Nie wiemy tego naprawdę, bo cholera pada. Na przykład inne ślady już mógł go zakryć, więc nie wiem.
Dobra, to idziemy. Chodź, no chodź.
Idę.
Ale że on, powtórzę to drugi raz, że on wczoraj wyszedł i nadal nie wrócił.
Czekaj. Ramzes! Ramzes!
Słyszysz nas?
To też przebiega, to zgubił, to nas słyszy. No nieźle.
Co?
To jak się przebiega, to będzie zgubił, to nas słyszy. No dobra.
Bez kitu.
Nie, ja bym dał sobie w lewo, tak w prawo. Ale
W prawo to my tam byliśmy, bo to jest tam początek.
No Ramzes w lewo.
No prosto.
No to prosto.
Dobra, widzowie, może jeszcze spróbujemy go wywołać.
Ramzes! Ramzes! Ramzes!
Ramzes!
Raz! Widzowie,
Dobra, to my teraz, widzowie, idziemy pod te wierzby płaczące. Może tam gdzieś będzie.
Nie będę się oszukiwał, trochę wygląda strasznie, ale robimy to tylko dla Ramzesa. Z tego powodu, że gdzieś tutaj w okolicy jest. Ale też, wiecie, warto kogoś szukać wszędzie w okolicy. No i no, idziemy. Wiesz co?
Mam nadzieję, że go znajdziemy dzisiaj, bo dzisiaj będzie to, jak się nazywa?
No dzisiaj będzie...
Cyklon?
Tak, dzisiaj będzie ten cyklon, albo coś w tym stylu, że będzie ogromna wichura, podobno o godzinie gdzieś tam około 17, 18 będzie właśnie ta wichura, więc musimy się z tym pośpieszyć. Ale jak go nie znajdziemy, to nie wiem, co zrobić. Dobra. Widzowie, jesteśmy już tutaj obok tych drzew płaczących. Jedynie co nam się uda znaleźć, to tą ciężarówkę. No i no.
Ramzes, to ty?
Ramzes. Już.
Ramzes, to ty? Ramzes!
Ramzes, mam do was, kurwa. Zaraz wam tu dam. Zaraz, Łukasz, mój spokój. Ej, zaraz, to oni, to oni. Ej, ej, to moje dzieciaki, ej, to wy jesteście. Poczekajcie. Kurwa, nie poznałem was. Nie poznałem was. Ja pierdzielę.
Ty Ramzes?
A nie poznałem was, no to ja.
My cię szukamy od wczoraj, a ty się chowasz?
Siema, siema, siema.
I nas straszysz?
Naprawdę się dobrze czujesz, kurwa?
No siema, widzowie, bardzo się tego nie spodziewałem, bo ja pojechałem sobie na obrzeża miasta, do lasu, żeby pozbierać grzybów. No i było wszystko fajnie. No i tak było fajnie, że zapomniałem, że w ogóle przenocowałem tu. Nie spodziewałem się, że moje dzieciaki są tak troskliwe i postanowiły mnie poszukać. Nie poznałem ich, ale to są oni, to jest Metryski,
Jeszcze nas straszył.
to jest Franklin. Są mega zajebiści, fajnie, zawsze wiem, że mogę na nich liczyć.
Dobra, widzowie, teraz idziemy do domu się ukryć przed nadciągającym huraganem.
Cześć.